O tym się mówi. Gorący temat w Radiu Elka.
Witam Państwa serdecznie, witam mojego gościa, pan Zbigniew Grześkowiak, leszczyński przedsiębiorca, od 2 dni oficjalnie zasłużony dla miasta Leszna. Dzień dobry, panie Zbigniewie.
Witam, panie redaktorze, witam państwa również bardzo serdecznie.
I tu może pierwsza niespodzianka dla państwa. Pan Stanisław Zbigniew Grześkowiak, bo właśnie czytając uchwałę nadającą panu ten tytuł, przeczytałem, że pan na pierwsze ma Stanisław tak naprawdę.
Zgadza się, natomiast Zbigniew, moja mama uznała, że jest o wiele ładniejsze i jednak pozostałem przy Zbigniewie.
To kto tego Stanisława wymyślił?
Nie, ten Stanisław to był, bym powiedział, to była taka malutka anegdota, ponieważ urodziłem się dosyć w kiepskim stanie zdrowotnym. Mama uznała, że jeżeli nazwie mnie od świętego Stanisława Kostki, to będzie miał taki patronat nade mną, no i miała rację.
No i ma patronat do dziś, szczęśliwie, aczkolwiek tak jak Michał Wołodyjowski na pierwsze miał Jerzy i się też właśnie Michałem nazywał, tak pan woli Zbigniewa.
Zgadza się.
Czytałem uzasadnienie tej uchwały właśnie nadającej panu ten tytuł zasłużonego dla miasta Leszna i okazało się, że historia pańska, bo to tam był cały pański życiorys opisany, jest fascynująca. Taka trochę amerykańska kariera, czyli dzisiaj państwo na pewno widzą te wielkie ciężarówki z nazwiskiem Grześkowiak, które tutaj w całym regionie, pewnie po całej Polsce jeżdżą, to wielkie centrum logistyczne, ale wszystko zaczynało się bardzo skromnie. Kiedy pan zarobił pierwsze pieniądze w życiu?
No, dobre pytanie. Takim przełomem w moim życiu zawodowym to był 89 rok.
A pierwsze pieniądze w życiu, pamięta pan te pierwszy pieniądz, który pan dostał?
A pierwsze pieniądze w życiu, które zarobiłem, to były pieniążki, które zarobiłem jako sportowiec, jako człowiek, który jeszcze wtedy w Stali Stocznia w Szczecinie trenowałem boks. No i oczywiście wtedy dostałem taki, można powiedzieć, pierwszy zastrzyk finansowy jako młody chłopak.
Czyli honorarium za uprawianie sportu.
Zgadza się.
Duże pieniądze to były wtedy?
To były jak dla mnie wtedy całkiem niemałe pieniądze, zwłaszcza że jako sportowiec miałem taki wielki zaszczyt wśród moich kolegów, że no, byłem widoczny i zazdrościli mi w pewnym sensie nawet pewnych wyników. Także no, chodziłem sobie na treningi, a tym samym zarabiałem jakieś tam pieniądze.
I myślał pan o karierze sportowej, tak, no, zawodowym bokserem, żeby zostać?
Nie, to była taka przygoda młodzieńcza. Jak to wtedy bywało, każdy gdzieś chciał się tam wykazać. Sport wtedy był takim bardzo, bardzo ambitnym zadaniem dla każdego młodego człowieka.
A potem już, a ten biznes kiedy pan zaczął?
Biznes zacząłem, jak tak naprawdę przyjechałem do Leszna, to miałem około 20 lat. W Lesznie znalazłem się oczywiście nieprzypadkowo, ponieważ tutaj urodził się mój ojciec, mieszkał mój dziadek. Czuję się tutaj bardzo swobodnie, czuję się tak jak u siebie i myślę, że to był bardzo dobry wybór, że chciałem tą moją większą część życia spędzić tutaj i myślę, że tak już będzie do końca.
I sprowadził się pan do Leszna jako 20, no czy już dorosły człowiek.
I pierwszy interes? Bo...
I pierwszy interes to był wata z cukru.
No właśnie.
<laughs> Była wata z cukru, ale też były wafelki do lodów i tutaj jest taka pewna kawiarnia, restauracja, która ode mnie też kupowała te wafelki. Ale chciałbym w tym momencie też podziękować, bo to był też taki objaw pewnej sympatii i pewnego chęcia wsparcia mnie jako młodego człowieka rozpoczynającego biznes. I kupowano ode mnie te wafelki, chociaż przyznam szczerze, że najwięcej to z tych wafli skorzystała pobliska, no bo może to zabrzmi nieładnie, ale pobliska świniarnia, ponieważ żeśmy dużo popsuli, zanim się nauczyłem robić.
Aha. Myślałem, że kaszankę pakowali.
<laughs> Nie. Także...
Czyli kręcił pan watę po prostu, tak?
I kręciłem watę z cukru, tak.
Siedział pan na tym stoliku, na tym krzesełku, przy tym okrągłym bębnie i dzieciakom watę.
Tak. Zgadza się. Zgadza się. Powiem, że był to jeden z moich takich, bym powiedział, przyjemnych interesów, ponieważ kolejeczka tych dzieci była dosyć duża i zdumiewało mnie tylko jedno, że była zima i padał śnieg i myśmy próbowali o tą watę mimo wszystko z cukru sprzedawać i to szło, gdzie ona natychmiast na tych patyczkach znikała.
No ale to była Polska Ludowa, o cukier wcale nie było łatwo.
To była Polska Ludowa, ja dostawałem przydział na kartki, przydział cukru z Urzędu Miasta i potem z tego musiałem się jakoś rozliczyć. Ale powiem tak, ja nie narzekam. To był przepiękny czas w moim życiu. To było takie pionierskie wejście na rynek leszczyński. Potem się oczywiście wziąłem za transport krajowy, woziłem meble ze sklepu meblowego.
Transport to kolejna ciekawa historia, bo pierwszym pojazdem wielkiej floty Grześkowiak był Żuk.
Tak. Zgadza się, ale powiem też był wyjątkowy, ponieważ powiększyłem go troszeczkę, poszerzyłem, napisałem na nim przewóz mebli przeprowadzki. To był taki ruch, który pomógł mi zakotwiczyć na dobrze w sklepie meblowym i miałem oczywiście bardzo dużo pracy, no i to był taki też początek mojej kariery transportowej.
To były jeszcze lata 80.?
To były jeszcze lata 80., Polska Ludowa.
Czyli Polska Ludowa. Jak się prywaciarzowi w Polsce Ludowej działało?
Muszę powiedzieć, że doznałem właśnie tej przyjemności. No, działało się w ten sposób, że w zasadzie trudno było taki koniec z końcem związać, ale kiedy się pojawił rok 89, kiedy usłyszałem, że uwolniono, że tak powiem, wolny rynek i tak, wolny rynek i ja dostałem taką informację, że będę już mógł swoim ciężarówką jechać do Niemiec czy na zachód.
Słynna ustawa Wilczka, tak? I tym żukiem pan to?
I nie, wtedy już miałem po tym żuku, był taki pierwszy Mercedes meblowy. Pierwszym moim klientem była firma Mako w Lesznie, która potrzebowała takie transporty do Bremen robić. Miałem tych zamówień bardzo dużo, byłem atrakcyjny cenowo, ale też wsparła mnie ta firma w dużej mierze, pozwoliła mi wystartować jako przewoźnik międzynarodowy. I taką ciekawostkę może powiem, że licencja moja na transport międzynarodowy jest numer 4. To świadczy o tym, że w Polsce, w ogóle w Polsce mam licencję numer 4.
Numer 4 gdzie? Jak? W ogóle w Polsce?
To oznacza, że byłem absolutnym pionierem, który w ten transport międzynarodowy wszedł. Dzisiaj mamy już kilkanaście tysięcy firm transportowych. Nie jest to żadną wielką atrakcją ani nowością, natomiast ta przygoda w transporcie wiele mnie nauczyła, no i też dała ogromną, ogromną satysfakcję.
Ale to były takie skoki na głęboką wodę, kompletnie nie wiedział pan, co pana czeka.
No, bez wątpienia. To była absolutna, bym powiedział, nowość dla mnie. Jechałem zawsze w wielkim stresie. Sam prowadziłem pierwsze moje transporty. Sam ogarniałem ten rynek. Nie było się nawet kogo zapytać, bo wtedy w tych czasach był tylko transport PKS-owski. Panowie w żółtych ciężarówkach z żółtymi kabinami bardzo skromnie udzielali mi informacji na temat dokumentacji, którą powinienem posiadać. No i też taki pierwszy fajny, najlepszy mój transport, najbardziej pozostający w mojej pamięci, to był do Hiszpanii. I miałem taką przyjemność przeprowadzić jedną z naszych mieszkanek miasta Leszna właśnie do Hiszpanii. I to była taka, bym powiedział, i wycieczka, i praca, i przygoda jednocześnie.
Ja przypominam, że to były czasy sprzed Schengen.
Zgadza się.
Czyli pan miał parę granic do...
Ja miałem parę granic do przejścia, nigdy na tych granicach nie wiedziałem tak naprawdę, od czego zacząć, patrzyłem na innych, obserwowałem to, ale ta chęć zdobywania świata i przeżywania różnych przygód, ona mnie jednak całe życie towarzyszyła i towarzyszy do dzisiaj.
A zadam to pytanie, bo już tak przed żartem ja już rzuciłem, pan Zbyszek się śmiał, ale no, mnie to ciekawi, państwa może też. Kiedy pan zarobił pierwsze duże pieniądze? No, ja mówiłem $1 milion, no ale <laughs> powiedzmy, zarabianie miliona złotych w latach 90. nie było żadnym problemem, bo sam miałem pierwszą pensję 3 miliony wtedy, więc a wyobrażacie sobie państwo?
Tak.
Wtedy, ale taki naprawdę pierwszy pokaźny pieniądz, jaki pan zarobił.
Taki pierwszy pokaźny pieniądz, kiedy zarobiłem, to było rzeczywiście z tych moich transportów. To było wtedy dla mnie bardzo dużo, ponieważ jednak różnica między złotówką a marką jeszcze wtedy była tak szokująca, że w zasadzie każde 100 euro czy każde 100 marek wtedy no, dawało mi ogromną przewagę nad innymi. I dość szybko to się, bym powiedział, przekuwało w rozwój mojego transportu. Wszystko to, co zarabiałem, zawsze starałem się inwestować w transport. No i tak to jest do dzisiaj, że jednak doszliśmy do tej floty bardzo nowoczesnej, ładnej, no sprawiającą nam wielką satysfakcję.
Ale był taki kontrakt na przykład, gdzie po prostu, nie wiem, nawet pan rzeczywiście na tą głęboką wodę musiał skoczyć i się opłaciło.
Opłaciło się. No muszę też powiedzieć, że bardzo dużo lokalnych firm je wsparło, między innymi Leszczyńska Fabryka Pomp. Razem żeśmy, można powiedzieć, wchodzili w ten nowy biznes, nową epokę handlu. No i oczywiście transport tym wszystkim był niezbędny, ale także bardzo kluczowa i do dzisiaj zresztą ze mną współpracująca firma Winkhaus Polska, która no, dała mi wiele lekcji, wiele nauki, wiele pomogła mi zafunkcjonować na tym rynku międzynarodowym. No i za to wszystko jestem bardzo, bardzo wdzięczny przede wszystkim tym firmom, ale także mieszkańcom miasta Leszna, którzy jednak korzystali z naszych usług transportowych. Ale tu przy okazji chciałbym jeszcze też podziękować tym wszystkim, którzy korzystali z usług naszego serwisu Opla, którego też
No tak, bo jeszcze się Opel potem pojawił.
pojawił się Opel.
Rzeczywiście. Jeden z pierwszych salonów w Lesznie.
Zgadza się. I nie tylko w Lesznie, bo w Rawiczu też udało mi się tam założyć filię. No i ci ludzie wszyscy, nasi tu lokalni, miejscowi, korzystali z moich usług i jestem za to im bardzo wdzięczny, bo te pierwsze pieniądze właśnie zarobiłem między innymi od mieszkańców miasta Leszna.
Mhm. Jakieś takie sytuacje czy inwestycje, które powinniśmy szczególnie pamiętać? Zdaje się, że basen pan obsługiwał, budowę.
Basen był przepiękną moją przygodą. Pamiętam, że wtedy pan Grys no, osobiście ze mną rozmawiał.
Też zasłużony dla miasta Leszna zresztą.
Też zasłużony dla miasta Leszna, wspaniały człowiek. No i oczywiście dał mi tą szansę, dał mi tą satysfakcję.
A pamiętacie, czym był akwawit wtedy, tak?
A Akwawit był czymś naprawdę fantastycznym. Wszyscy byliśmy tam, można powiedzieć, świadkami, jak się pięknie rozwijał i jaka to była atrakcja w mieście.
Mhm.
Ale przywożenie płytek wtedy i innych materiałów na budowę leszczyńskiego basenu było dla mnie wielkim wyróżnieniem.
Dużo tego było?
Bardzo dużo. To były transporty bodajże, już nie pamiętam tej miejscowości, miałem ją przed chwileczką w głowie, Magdrewic, o, tak się to nazywało. Ale proszę sobie wyobrazić, że jeśli ja pamiętam tą nazwę do dzisiaj, to musiało to odbić na mnie ogromne wrażenie i satysfakcję.
W Niemczech? Mhm. Panie Zbyszku, a no to też w karierze, zwłaszcza biznesowej, są sytuacje, które się zdarzają. Wtopił pan kiedyś?
Nie wtopiłem, ale dużo nie brakowało.
Mhm. Tak.
Miałem sytuację taką, kiedy skoczyły kredyty na 80%, wziąłem na 30%, chciałem bardzo kupić ciężarówkę, kupiłem tą Skanię, przyjechałem nią tutaj do Leszna, byłem dumny i szczęśliwy, ale bardzo szybko okazało się, że ta gospodarka nasza no, nie idzie w górę tak, jakby mogła iść. Pojawiła się ogromna inflacja, kredyty wzrosły do...
Czyli to czasy Balcerowicza były, czy później?
Jeszcze chyba przed. W każdym bądź razie widziałem, jak dużo firm, które pobrało kredyty, bankrutowało. No i mi też o wiele, jakby niewiele brakowało do tego, żeby się jednak nie pozbierać, ale miałem troszkę szczęścia i w ostatniej chwili jakiś kupiec z Warszawy przyjechał, kupił tę moją pierwszą Skanię, ale był to kupiec, który potrzebował ten samochód chyba do sprzedaży jajek gdzieś pod Warszawą i przyniósł mi w worku plastikowym Dużo pieniędzy za nią na tamte czasy. Liczyliśmy z żoną do rana. Potem raniutko do banku, oddaliśmy to wszystko i na tym się zakończyła moja przygoda z kredytem. Potem za jakiś czas, jak się sytuacja wyrównała, oczywiście bez kredytów, bez banków, nie dałoby się takiej firmy sfinansować, bo trzeba tu powiedzieć, że budowaliśmy w tych czasach kapitalizm bez kapitału.
Mhm.
Nie było tego. Ale dzisiaj uważam, że jest o wiele większa możliwość dostania kredytów, zdobycia nowej floty i zarabiania w jakiś sposób bardziej cywilizowany. Ale wtedy to była naprawdę partyzantka i trzeba było mieć dużo determinacji i szczęścia. I mnie to w życiu spotkało. Ja jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy, że są ludzie, którzy pamiętają mnie jako człowieka sprzedającego watę z cukru, ale dzisiaj są też tacy, którzy pamiętają mnie już jako człowieka dorosłego, który swoją firmę przekazał synowi i rodzinie naszej i jestem dzisiaj, można powiedzieć, szczęśliwym emerytem.
Naprawdę emerytem?
Tak naumyślnie, ale formalnie tak.
Nie, bo wiemy, ja też znam, bo przecież przez te ponad 20 lat, jak tutaj obserwuję, to wiem, że ma pan ogromne pasje żeglarską, podróżniczą. To teraz jest czas na to?
Zgadza się. Mam w zasadzie w głowie teraz jakiś rejs w najbliższym sezonie do Szwecji. Mamy zamiar przepłynąć kanał Gota. No i poprzez jakąś tam krótki wypad do Stavanger, do Norwegii, to jest nasz plan na ten rok, na ten sezon.
Mhm. I to pod względem podróżniczym wszystko? To dość skromnie jak na...
No, nie chciałbym za wiele planować, bo wiadomo, że jak człowiek planuje, to potem ktoś to krzyżuje, więc myślę, że na tyle starczy. Cała reszta zobaczymy.
A tak firmę jeszcze pan dogląda, czy już tak nie? Bo to zawsze jest problem tego taty albo tego teścia, co to stoi nad głową.
Doglądam. Nie, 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 nie. Ja czekałem na ten moment w życiu. Ja uważam, że to był mój sens życia, żeby firmę przekazać synowi, żeby firmę pozostawić w dobrej kondycji, żeby mieć ten wspaniały zespół ludzi, który udało mi się sformować. Ja mam pracowników, którzy pracują po wiele lat, ci sami ludzie. No, podchodzę do nich z wielkim szacunkiem, z wielką sympatią, z wielką satysfakcją, że mam taki zespół i tego wszystkim życzę. Nie jesteśmy w stanie dzisiaj nic sami zrobić. Możemy tylko liczyć na zespół, który jest wokół nas, który jest nam wierny, który no, w jakimś sensie wierzy w to, co wymyśliliśmy, w to, co robimy.
Pozdrawiamy więc bardzo serdecznie cały zespół firmy Grześkowiak, tak to się nazywa po prostu.
Zgadza się. Ja również pozdrawiam.
A jej już były, jak państwo słyszycie, właściciel, pan Zbigniew Grześkowiak był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Serdecznie również dziękuję panu i państwu.
O tym się mówi. Gorący temat w Radiu Elka.